Elo, elo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy z Steal a Brainrot versus... Znaczy, <laughs> Brainrot versus Plants. Zdobyłem ostatnio taką... Co? Ktoś dał laka? Okej, ktoś dał laka, nieźle widzowie, nieźle. I na ten odcinek przyszykowałem taką jedną fajną rzecz. Jajko takie i jajko takie. Więc zobaczymy, co mi... O, wiadro wody szukałem. Bo znalazłem w sklepie właśnie winogrona. Więc szukałem. To też znalazłem w sklepie, więc nieźle. Ale patrzcie, jest lak. Ja muszę patrzeć, czy coś dobrego nie leci, bo lak jest. Bo ja wtedy sobie przystawiam sobie tego, który... Tego typka, który daje mi strasznie dużo. On mi daje najwięcej, zadaje, znaczy, a nie daje, tylko zadaje. Piszcie swoje niki, ja wam wtedy rozdam takiego Traelo albo takiego Mateo. Czekaj, co to jest? Diamond Frigo Camelo. Bombardilo Krokodilo. Załóżmy najlepsze. Brainrot. Kidding. Kto to jest Kidding? A, to. No, więc co? Otwieramy. Robimy sobie opening jajek. O, to daje, że właśnie brainrot tak szybciej dają mi właściwie. Szybciej idą brainroty, widzowie. Więc otwieramy. To jest neon do tego? Nieźle. Okej, najpierw słabsze oczywiście. Mam nadzieję, że to i będzie jakieś szczęście. Dawaj. Coś do... Najlepsze, najlepsze i najlepsze. No i nie wiem, ile to daje nawet. Pokaż mi to. Nie, to nawet nie jest. Ten? To też nie ten. Nie wiem, może mi go od razu założyło. Sprawdzę, założyłem? Tak! O kurde, 8K, daje mi najwięcej. Okej, idziemy dalej. Teraz neon. Okej, neon może dawać strasznie dużo. Sprawdźmy to. Umieszczam. Otwieramy. Dawaj. Neon Traelo. Neon Traelo daje tak dużo w kij.
No, Mateo. Pokaż mi tego Neon Mateo, ile on mi daje. 3. 3K to nie najgorzej. Rozdam wam właśnie takie coś. Jeśli chcecie, to komentarze do mnie. No i się spotkamy w gierce. Coś dobrego idzie? Nie, myślałem, że to nagle Los Tralalitos, a to Los Tralalitas. O, nie wiedziałem, że ja mam to. No, to też mogę dla was rozdać takie frutki, jeśli chcecie, widzowie, bo one są takie nie najlepsze. Ja rozdam dla wszystkich za darmo, jeśli ktoś chce. Tylko się musimy spotkać. Co to jest? Ale Grajpus Meduzy ile daje? 1K deps. Czy Grajpus Meduzy, yo bro. Co to jest za dziwne wiaderko? Premium wiaderko. Premium. Co daje premium wiaderko? Nie wiem. Ale jak będzie coś dobrego, to się przekonam. Ale żelaka mama takie słabe rzeczy wypadają. Tajemnica limitowane są lepsze od tajemnicy? Co? Nie, ja chyba... Och, ja chyba padnę na zawał serca. Co? Cześć, co to jest nasiona słonecznika? Też mogę wam dać nasiona słonecznika, jeśli chcecie. Ale legendarki ja przyjmuję, tak? Nie, nie przyjmuję legendarek. <gasps> Limitowane. Gdzie? Dawaj, gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Gdzie? Okej. Tu. Gdzie to jest? Tu. Dawaj mi to, dawaj mi to. Niszczysz mi to, niszczysz. Nie ma, że nie. Błagam. Proszę. Proszę. Jest! Nie. O! Czołgi to se zablokujesz. Weź mogło mi sprzedać resztę. Se sprzedam.
O, takiego mogę wam jeszcze dać, bo dla mnie on jest słaby. Dobry, nie, słaby. Więc takiego wam też mogę dać. Chętnie. Braingody. A, to jest taka. Okej, otwieramy limitowanego. Już chyba nie ma tego limitki. Sprzedałem ją. Ale ja jestem głupi. Widzowie, znaczy nie jestem głupi, tylko nie pomyślałem. Cóż widzowie, nasza strata. Ej, mogłem, może, jak będzie następne jajko na tym jeszcze laku, to rozdam wam. Jeśli napiszecie komentarz. Więc może limitka, jeśli jakaś limitka jeszcze pójdzie, to może. O, za chwilę lak będzie, to idę sobie sprawdzić. To roślinek. Lak. Dawaj, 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 dawaj. Jest coś, jest coś, jest coś. Nie, nic, nic dobrego. Sobie czekam. Okej, rainbow jest dobry. Jeśli... Dawaj, nie rozwalimy tego rainbow. Cóż tam. Tam, my tylko zbieramy jakieś boskie czy inne. O, golden to też nie jest najgorszy. Ale w ogóle zauważyliście, że jestem sam na tym świecie? A nie jestem we dwójkę, a ja nie widzę. Okej, idziemy zobaczyć, jakie mają ogrody. Widzę, że mi coś dobrego szło, więc lecimy. O kurde, o kurde, o kurde, o! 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 No nieźle. Co? Ta, daj to. Daj to. Please, daj please. Ciekawe, co on ma. Okej. Nie wiem. To coś ma, ale nie wiem co, bo ja go nie widzę. Albo nie ma nic. Nic. Nie, ale to pomidory. Tomato. Jakieś takie dziwne trochę, ale okej. Lak jeszcze na 5. A wiecie, kto nam chyba do tego? To chyba dał nam właśnie tamten z kapibarą. To on chyba dał nam tego laka, bo wątpię, żeby tamten dał ten obok. Zaczekamy.
Dawaj, zrespał się nagle. I nagle ten. Los Tralitos. Co to jest? Cafatr. Nie, nie, se zarobię. Kiting. Już wiem, co to jest, już pamiętam. Tak mogę to uznać. Tego se kupię i se pójdę do rośliny. I se nie wiem, co zrobię se. Chwilę czekamy. O kurde. Yo. Yo. Jest? Nie. A co my czekamy? Co to jest? To jest Eci Pepper. Pepper. A, dzieci ten. Dzieci tego. Gram and Madung. To nieźle, widzowie. <gasps> Mateo! Złoty! Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Ta, akurat tu. Zobaczmy, czy on jest dobry, czy nie. Inaczej wam go rozdam. Bo ja lubię widzowom rozdawać. A, jest dobry. A nie, nie jest. No to właśnie takiego Mateo macie do wygrania, więc piszcie komentarze. Okej, do końca laka, 2 minuty. Dawaj, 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 dawaj. O kurde, niski poziom baterii. Za chwilę wrócę. Gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest? Nie, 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 nie. A, widzowie, widzowie, szybko, szybko, szybko. Błagam, szybko, szybko. Nie wywal mi tego. O nie. Działa! Działa? Działa. Działa.
Nie działa. Nie wiem, czy działa. Sprawdzę. Działa. Uuu. Widzowie. Ciekawe, czy coś fajnego mi wbiło. O, złoty Traelo. Sprawdźmy, dobry jest. Nie. Traelo do rozdania, proszę bardzo. Traelo, Traela. Piękny. Do rozdania, widzowie, więc piszcie komentarze. Piszcie, piszcie. Albo napiszcie też komentarze, czy chcecie któryś z tych, ale... Czy chcecie któryś z tych tu brainrotów? Gold szczęście. Ciekawe, co mi wytra. O kurde! Ej, ja myślałem, że to straciłem. Dawaj. Co jest? Przecież to jest chyba prawie najlepsze. Ile to daje? Twerka. Czekaj, sprawdźmy. W sklepie. Nie, to jest najsłabsze. Ale jest łeb. To jest prawie najlepsze. Cóż, ale też się cieszę. Nie jest najgorsze. I to złote, to nieźle. Ale patrzcie, jakie słodkie to. Widzowie, lak się już kończy za 30 sekund. I nagle lawaka Saturno, Saturnita. No, ekstra by było. I nagle. Myślałem, że wykrakam to, ale niestety, widzowie, niestety. Siup. Okej. I. I widzowie, to by było. Myślałem, że nagle się... Dawaj, dawaj, dawaj. Bo te wszystkie te tutaj boskie i inne to mi wydropiły jak... No, lak się skończył. Widzowie, to by było na tyle. Ja wam dziękuję. Cześć!